Gdy przychodzisz na ten świat, rodzisz się wolny, bez granic. Jako dziecko nie widzisz żadnych ograniczeń. Nic nie wydaje się być niemożliwe. Nie boisz się marzyć. Wierzysz, że możesz zrobić i osiągnąć wszystko, czego tylko tak naprawdę zapragniesz. Miałeś stać się kimś wielkim, osiągnąć niesamowite rzeczy. Ale świat miał dla ciebie inne plany. Zaczął ci szeptać, że nie jesteś wystarczający, że twoje marzenia są głupie, nierealne, że powinieneś dać sobie spokój, dostosować się, żyć jak inni. I uwierzyłeś. Schowałeś tę nieposkromioną, nieograniczoną część siebie gdzieś głęboko w środku. Może wydaje ci się, że nie pozostało po niej już w tobie ani śladu. Ale prawda jest taka, że ten płomień nigdy nie zgasł. Sam dobrze o tym wiesz. Czujesz to. On wciąż tam jest. Każdy z nas ma w życiu ten moment, kiedy pojawia się ten wewnętrzny impuls. Ten głos, którego nie da się już uciszyć. Ten głos to twój prawdziwy potencjał. Potencjał, który wiesz, że drzemie w tobie od zawsze. Ten sam, który czułeś jako dziecko, zanim świat kazał ci milczeć. Zanim powiedział ci, że powinieneś go stłumić, ponieważ bał się twojego blasku. Teraz nadszedł czas, by go odzyskać. By przestać się bać. By zacząć w końcu żyć na własnych zasadach. To jest twój moment. To chwila, która może odmienić całe twoje życie. Ty możesz dalej tłumić sobie ten głos. Albo go posłuchać. Ale obaj dobrze wiemy, co powinieneś z tym zrobić.